Wrzuciłeś, Grzesiu, list do skrzynki, jak cię prosiłam?
List, proszę cioci, list wrzuciłem, ciociu miła.
Nie kłamiesz, Grzesiu? Lepiej przyznaj się, kochanie.
Jak ciocię kocham, że nie kłamię, proszę cioci.
Oj, Grzesiu, kłamiesz. Lepiej powiedz po dobroci.
Ja miałbym kłamać? Niemożliwe, proszę cioci.
Wuj Leon czeka na ten list, więc daj mi słowo.
No daję słowo i pamiętam szczegółowo. List był do wujka Leona, a skrzynka była czerwona, a na kopercie adres i to nazwisko i pamiętam wszystko. I Łódź, i ta ulica. I jak wrzucałem ten list do skrzynki, to akurat przychodził tatuś Halinki i oficer wysoki też wrzucał. Wysoki taki, że jak wrzucał, to kucał. I jechał tramwaj i Jezu kochany, jechała taksówka i powóz i szły trzy dziewczynki, jak wrzucałem ten list do skrzynki.
Ciocia głową pokiwała, otworzyła szeroko oczy ze zdumienia.
Oj, Grzesiu, Grzesiu, przecież ja ci wcale nie dawałam żadnego listu do wrzucenia.
Brawo!